Witam wszystkich. Ja w poprzednim filmie chciałem pokazać te młodziaczki wrześniowe. Jest takiego mamy białodzioba, jeszcze malutki jest. Ale taki wychowany, niby wrzesień, zimny jak sto pięćdziesiąt, skrzydło pięknego to układem. I taki białodzioby wyszedł. Zresztą na czerwonych obrączkach już w tym roku nie było. Tu jest znowu taki białodziob, bo on już były takie gołębie kopiowane, już taki gołąb był. Jest jeden w hełmie. Jest z tych samych gołębi. Jest para, ale zobaczyć jakie młode. Wrzesień w parze wychowane, takie młódki są dwa. Tu jest znowu z tych samych gołębi, z tej samych linii gołębi, takie ciemne, grochowe. Też ładne skrzydełko. A te już te, co są w paczce, już są większe. Ciągnę je po kolei. Te, co już, <clears throat> te gołębie już są sprzedane. Do pana, jak żeby będzie oglądał, no to mam tam skompletować cztery, żeby jeszcze podorastały. Jakie to ma skrzydło gołąb. Prześliczne gołębie. O! Poleciał tam. Tu jest, było pokazane białe od niego z pary. To jest, one były na różnych gniazdach, ale to jest z tych samych gołębi. Troszkę się tam przewróciły. No, kiedyś już był pokazywałem. Jaki ma to fruch ten gołąb. U, malutki jeszcze. Z czerwonych jeszcze wyszły. Jest też para takich. One jeszcze malutkie te gołąbki są. Ale też piękne pióro. Skrzydeło. Śliczne gołąbki. O! O! Coś się dzieje. Po Budapeszcie jeszcze zostały w górze. A przedtem samica był piła jastrzębia, te odchodzą. A stado gołębi. Teraz pokażę te Budapeszty. Tu jest drugi od pary od niego. Taki jest ten gołąbek. Też gołąbki, to widać, że inne gołębie. Kirajcie. Później są takie w kolorze jakie almond. Pszt, idź tam. Taki ten gołąbek jest. To jest dla pana, dla z Lubina. One są, ja muszą wrosnąć jeszcze, no i one są już sprzedane. Tak. Jest takie dwa gołąbki. A on wybrał sobie chyba jednego, to jeszcze się tam są dwa takie same młode. Z dwóch różnych par wyszły praktycznie dwa takie same gołębie. Jeden jest tutaj, a drugi jest tutaj. Chodź. A drugi jest tutaj. Dwa takie same z dwóch różnych par. Dwa takie same w tym samym wieku praktycznie gołębie.
Mamy takie ciemne, takie też już gołębie były, ale skrzydło widać jakie ten gołąb. No i z takim jednym piórkiem rzucone w tego, ale też ładnie wychowany gołąbek. Nie bój się. O, że go przywróciłem. Tu mamy takie ciemnego, też śliczny gołąbek, wychowany na mięciutkim piórku. Ładny gołąbek. To jest wszystko gołębie we wrześniu, już dwudziestego, dziewiętnastego września w sumie. Siwy z ukraińskich tego. To był jeden młody taki. Jeden siwy jeszcze jest. Jeden taki biały z taką centką. On tak samo już jest sprzedany ten gołąb. Ma taką lejącą centkę po, po sobie. To jest niby z tym białym nie w parze, ale praktycznie takie same dwa gołębie. Takiego ciemnego. W kolorze w opalu. To nie będzie samiczka. Były takie trzy już gołębie. No i w większości już, no raczej ich tych gołębi nie ma. Są w Lublinie, w Chełmie gdzieś tam te gołębie są. Mam jeszcze jednego ciemnego. Też ładne skrzydełko. Takie fajne, niziutkie, fajne gołąbki. Puchate. Fajne takie. Takie ładnej, grubej szyi. Ładniutkie. Naprawdę śliczne gołębie wychowania. Przepiękne. Mamy takiego grochowego, siwego. On jeszcze mało jest. Ale to też z tej linii ukraińskich gołębi jest. Jest jeden już na gołębniku, już zaczyna latać. Jeden zginął. Mówiłem, że go wczoraj jaszcząb złapał. Przed chwilą dostałem telefon, że, że jednak jest. Wczoraj zginął na, na zachodnim wietrze, no to zepchało go na wschód, a znalazł się na zachodzie. W drugą jakoś poszedł bokiem, uderzył jaszcząb, ja go myślałem, że go złapał, a, a jednak go nie złapał, wypłoszył go i poszedł gdzieś tam bokiem i no i jest, za chwileczkę będę jechał po tego gołębia, taki siwy na burym pasie, ładny gołąb. I tu jest ostatni taki, to czerwone jest, też było pokazywane. No jeszcze są tam kilka tych siwych, jeszcze jest młodych, ale takie te gołąbki są. Fajniutkie, ładne wychowanie, tak jak na ostatnie młode, tak jak mówiłem kiedyś, że jeżeli gołębie są dobrze przygotowane, no to później i to się odbija i, i te młode nawet do późna wychowują tak fajnie młode. Budapeszty, nawet nie wiem gdzie one są, a część jest, część dosiadła, a część jeszcze, zaraz je pokażę, bo gdzieś poszły tam gdzieś bokiem. No i gdzie te, a tu są Budapeszty. Tam są Budapeszty, gdzieś latają.
Zostało ich tam kilka tylko. Czy z, nie wiem, z piętnaście? Jedna doś-, część dosiadła, a część poszła z powrotem do góry. No, takie te gołąbki. Niektóre jeszcze malutkie są. Zimno się strasznie zrobiło. Ale, no, ale tym już gołębiom już nic nie będzie już. Już się ładnie wychowają. Dostają to, teraz gołębie o, o, ogólnie potrzebują więcej jedzenia. E, trochę mają przykrócone. Jeszcze nigdy mi nie wyszedł taki na białym dziobie z tych gołębi. To gdzieś tam e, pokoleniami wy, wyrzuciło, że wyszło takie na białym dzióbku taki ten gołąbek. Zaraz je... O, aż zwaliło się kupę. No i takie te, te gołąbki są. Tam dwa już odleciały. Te co wcześniejsze, one już takie na ładnym fruwie, ładne gołąbki. I tak jak, tak jak widać, no w większości, w większości te gołębie są na czerwonych obrączce. Trzy razy dokupywałem w tym roku obrączek. Młodych ogólnie wychowałem z tymi sto czterdzieści. sto czterdzieści młodych. Yy, nic nie zdechło, nic nie zachorowało. Jednak te metody, to wszystko, można powiedzieć, no wrzesień jest, te gołąbki jakie, jakie one są. Prześliczne są. Praktycznie jak na gołębie, jak na wiosnę. Jak lalki wychowane, prześliczne gołąbki. Mi się bardzo podobają, to, no, te poschodziły tutaj trochę, ale niektóre są mniejsze, to z łezką takie ładne jest, ten czarny. Ogólnie fajne w wychowie są, no i tak jak mówiłem, no w większości jest na czerwonej obrączce. To znaczy czerwona obrączka, e, tak jak mówiłem, dwa razy już dokupowałem, trzy razy dokupowałem obrączek. E, dziesięć, dwadzieścia, później dwadzieścia. A pierwszym, te co ja zamawiałem, no to tu jest to czerwony, to jest na mojej obrączce. A reszta jest dokupowanych obrączek. Yy, już nie było yy, zwykłych obrączek, to znaczy zwykłych. Jaki ten ładny gołąbek jest. Zwykłych, szerokich, ładny. Yy, zwykłych obrączek yy, na ten rok już nie ma już obrączek, są na dwa dwadzieścia dwa. No i wszystkie są poobrączkowane dwa dwadzieścia. Ten nawet nie, nie dostał, już za późno było. Ten niezaobrączkowany, nie lubię gołębi, które nieobrączkowane są. A jaki to ma frów? No, także Budapeszty jeszcze tam chodzą. Po, popilnuję je na chwilę i jadę odebrać tego gołębia. Fajnie, że pan zadzwonił, bo już się zmartwiłem, że, że jest na minusie, a jednak, a jednak no nic mu się nie stało. No nieraz, nieraz człowiek tak pomyśli, no ja nie widziałem, bo przez te tuje jak tu są, to nie widać tego, a tam bił naprawdę daleko, tak jak tam liny wysokie, nie wiem czy widać ten, ten słup wysokiego napięcia, to za nimi jeszcze ten gołąb był i tam bił. No i ale ja nie zauważyłem, czy go trafił, czy go nie trafił, ale w każdym bądź razie, w każdym bądź razie gołąb jest, pojadę go odebrać. Fajnie, że pan zadzwonił.
I tak powinno być, że, że bo dużo, no w tym roku z tego co zginęło, zadzwoniło ta, ta druga osoba, a gołębi jednak kilka zginęło. Także no nie wszyscy dzwonią, nie wszystkie pewnie gołębie też dolatują tam do, do ludzi, nie? No ale, ale no miło jest, jak ktoś tam zadzwoni. No po to są te obrączki z adresami i z numerem telefonu założone, żeby po prostu um, ktoś zadzwonił, no. No bo w sumie no, no, no głównie przez to zakładam, zakładam te obrączki. Przypilnuję jeszcze na chwilkę te gołębie i jadę odebrać tego sobie gołąbka, bo szkoda, żeby jeszcze na, jak będą siadać te Budapeszty, to może huknąć, bo bije, widzę, że już bije na ten, na gołębnik ta samica jastrzębia. Także e, będę przypilnuję, rozłożę te gołębie jeszcze po, po gniazdach. Dzisiaj naliczyłem cztery, ale te duże jastrzębie, e, te Budapesztą na przykład, to im one będą tak latać, te wariaty to tak latają. Nieraz siądą, no nie jest pogoda za specjalnie, pierzą się te gołębie, ale po parę godzin ładnie latają jeszcze. Także jeszcze chwilę będą miały lotów, no później pójdą pod zamknięcie, e, no bo to szkoda, nie wiadomo kiedy, no poza tym już teraz już nie ma takiej przyjemności, zimno się zaczyna i poza tym e, nabawię się jeszcze wrzodów na żołądku przez te stresowe sytuacje, bo no nie wiadomo, z której strony ten jastrząb uderzy. Jak bije tak strasznie, no to nie fajnie jest, bo, bo o, trzeba by tego nieraz poszedłem e, nawet nie zrobić, tylko wziąć sobie herbatę, bo jak pilnowałem te gołębie i, i w międzyczasie zginął jakiś gołąb. No i, i, i tylko było tyle, że widziałem, że jak wychodziłem, no to e, rozproszone były gołębie, no i później brakowało jednego. Także teraz już nie taka, okres się niefajny zrobił. Eee, będzie trzeba e, wyleczyć i wtedy można już tak na spokojnie, no bo przeważnie to jest para. Jeżeli jest para, no to, no to o, trzeba po prostu y, jakieś lekarstwo na to zastosować. A przez to, że mam też kury, no to te duże jastrzębie mnie tak trochę niepokoją, bo, bo tych kur mam dość dużo, no i mogą... O, lecą jakieś ptaki dzikie, łabędzie. Nie wiem właśnie, co to jest. Nie wiem, czy widać. Albo żurawie. Może żurawie. Też już przelatują z jednej strony na drugą. Nie, dziwne, że nie odleciały. Myślałem, że odlatują te, te Budapeszty jeszcze wystraszą. A indyki od razu się odzy- odzywają. A żurawie. Dwa, cztery, sześć, siedem, osiem żurawi. Ładne ptaki.